Mamo, ja jadę z chłopakami. Co?
Zjedz se ogóra, to ci się przeczyści rura.
Mamo, nie teraz. Tato, wyjdź, proszę cię, ja z młodym jadę. Nie mam czasu. Dobrze, że jesteś. Jedź, bo ja już nie mam czasu.
Się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, jeśli doliłem na teścia, się wjeżdża, jaja lata mało, lata pisie opętana, że jej tata ma ja mojego teścia, się wjeżdża, dojebana łapa, duża klata, jeśli się nie pierdoliłem na teścia, się wjeżdża, jaja lata mało, lata.
Mama, daj tego ogórka. Teraz to już mnie może czyścić.